Piotr, tata musi zrobić coś strasznego. Sprzedajemy Passata. Czemu, tatę? Sąsiad kupił coś lepszego. Nie daruję mu. Znasz się, Piotr, na tych internetach i komputerach. Odpalaj laptopa. Będziemy wystawiać. Dobra, tatę. Marka? Passat świry rakieta. No okej. Rok 2000. Ale wpisz, Piotr, 2004. No jak chcesz, tatę. Przebieg 140 tysięcy. Przecież tam było ponad 400 tysięcy. Było, Piotr. Wczoraj wujek Marek był ze swoim komputerem i już jest 160. No jak chcesz, tatę. Jaki silnik? Niezniszczalny. Nie wiem, tatę, czy ktoś to kupi. Wrzuć tam, Piotr, jeszcze jakieś zdjęcia z internetów. Ja idę go wypuckować. Panie, ten samochód to perła na kołach. Prawdziwy klejnot w koronie. Wozik na poziomie. Siedzenia w miękkiej skórze jak babci pierogi. A tapicerka? To już prawdziwy majstersztyk. Tu nie ma szans na przetarcia. I co najważniejsze, odtwarzacz kaset. Tylko nie zawsze działa. Ale co to za problem, panie? Można słuchać radia internetowego na telefonie, więc luzik. No i wspomaganie kierownicy czasem szwankuje. Ale jak ktoś ma mocne bicepsy, to spoko.
Jeszcze jakieś wady?
No, czasem nie odpala za każdym razem. Ale gdzie pan będzie nim jeździł? Do prezydenta?
A bite to było?
Niech pomyślę. Nie, drobne zarysowanie z lewej strony.
A czemu pan sprzedaje to auto?
Wie pan, trochę zaczęło mi dudnić w portfelu. Na moje zarobki zbyt luksusowe auto.
A jaki to silnik?
Silnik? Jak wyjący wilk. Niezniszczalny. Szybki, że aż lusterko odpada na zakręcie. A co jeszcze, panie? Unikatowy system nawigacji, który prowadzi tak, żeby nigdy nie dotarł pan do celu.
Nie rozumiem.
Co tu rozumieć, panie? Aż szkoda sprzedawać. Niemiec płakał, jak sprzedawał. Panie, jak pan wjedzie na wioskę, to sąsiad się za głowę złapie. Przysięgam na zęby mojej teściowej.
A ta rysa to co to?
Panie, to jak blizna po walce. Nadaje charakteru.
Pamiętaj pan, kto ma passata, ten ma szacunek na osiedlu.
No dobrze, jaka cena?
No właśnie. Cena jest bardziej skomplikowana niż wzory matematyczne na egzaminie z fizyki kwantowej.
No ile, panie?
8000. No bo wiadomo, wartościowe auto szkoda sprzedawać, a kieszeń woła o litość.
O,
Ale czekaj pan, są mi gratisy.
jakie?
Poduszki powietrzne i dywaniki z kokosa. No i dwie żubrówki, wiadomo.
Dobra, przekonał mnie pan. Bierę to.
Jeszcze tylko uprzedzam, że paliwa starczy na 5 kilometrów, więc szukaj pan stacji po drodze.
Ech. Panie, tu coś stuko.
Muzykę pan zgłośnij, to nie będzie stukać.
Ale panie, tu w kołach coś stuko.
Bo koła za mocą nie nadążają. Wszystko jest dobrze. Halo. Tak to jest z używanymi autami.